Chcesz iść do przodu, chcesz spełnić swoje marzenia, ale się wstydzisz. Wstydzisz się tego, kim jesteś, jaka jesteś, w jaki sposób coś robisz i dodatkowo gdzieś tam siebie obwiniasz, że robisz to nie dość dobrze. Bo tak naprawdę każde marzenie, każda zmiana w naszym życiu wymaga jakiegoś pójścia na zewnątrz. Czyli jeśli chcemy więcej pieniędzy, no to musimy wyjść do świata, się w jakiś sposób pokazać, poszukać pracy albo założyć swoją działalność, później wyjść ze swoją ofertą. Jeżeli chcemy wyjść do relacji, no to też musimy się pokazać <laughs> mężczyźnie, kobiecie. Ale wstyd bardzo skutecznie to właśnie blokuje. Jeżeli w dzieciństwie byliśmy często upokarzani i zawstydzani, no to teraz możemy mieć gdzieś głęboko wprogramowane, że powinnam się wstydzić tego, kim jestem, jaka jestem. I nie dotyczy to całej naszej osoby, tylko jakichś poszczególnych części. W zależności od tego, za co byliśmy zawstydzani. I to możemy sobie zlokalizować, czyli jak wejdziemy w swoje dzieciństwo i przyjrzymy się temu, gdzie byliśmy zawstydzani, tak wprost albo nie wprost, czyli werbalnie albo pozawerbalnie, kiedy rodzice nam mówili wstydź się, na przykład tak wprost, albo kiedy nas zawstydzali i umniejszali nam przy innych, bo ten wstyd jest zawsze też w odniesieniu do innych. Na przykład porównywanie z koleżankami, że Kasia miała taką ocenę, a Basia miała taką ocenę, a ty masz taką, to to już jest zawstydzanie, żeby właśnie dziecko, i tutaj jest taka intencja, zmotywować do zmiany. To jest w ogóle hit, prawda? Czyli krytyka i zawstydzanie, wbijanie w poczucie winy służyły temu, mam nadzieję, że teraz to się zmienia, żeby dziecko się zmieniło na lepsze, czyli ja porównuję cię do Kasi i zawstydzam cię i jeszcze na przykład mówię to przy innej cioci albo przy tej Kasi, mówię, po to, żebyś ty miała te lepsze oceny. Czyli ja chcę dla ciebie dobrze, no nie? <laughs> Takie techniki. I one są gdzieś tam w nas głęboko wprogramowane i do tej pory ja też pracując bardzo intensywnie nad sobą i wiedząc już świadomie i doświadczając tego, że krytyka tak naprawdę nie przynosi realnej zmiany, a właściwie jeszcze bardziej zniechęca, to i tak zdarza mi się ją czasem stosować, ponieważ idzie to z automatu, tylko później się po prostu zatrzymuję i wiem już, co się wydarzyło i skąd to po prostu przyszło. Więc zawstydzanie jest zawsze związane z upokorzeniem, z raną upokorzenia i tam jest też głębokie poczucie winy. Więc my możemy sobie zlokalizować, kiedy byliśmy zawstydzani i za co się teraz wstydzimy i sobie połączyć to, jak byłam dzieckiem, a jak jestem teraz dorosła i jak to mi się pięknie łączy. Czyli jeżeli byłam zawstydzana za swoje wyniki w nauce, to teraz będę sama siebie zawstydzała za swoje wyniki na przykład w pracy. Tak? I porównywała się z innymi koleżankami i kolegami, że oni zarabiają więcej pieniędzy, albo że właśnie są lepsi w jakiejś dziedzinie i tak dalej. Ale możemy mieć też taki niezlokalizowany wstyd, czyli po prostu się wstydzimy, boimy się wyjść do świata, właśnie do swoich marzeń, do relacji i tak dalej, a totalnie nie wiemy czemu. Nie wiemy, o co chodzi. Dlaczego ja się tak wstydzę? I z tym może być połączone takie poczucie, że jestem brudna, nieczysta. I tutaj mamy powiązania takie kościelne, można powiedzieć, kiedy Kościół, że tak powiem, wmówił nam, że mamy ten grzech pierworodny i że mamy po prostu się wstydzić tego, że jesteśmy grzesznikami, tylko dlatego, że jesteśmy, tak? Czyli tutaj jedzie się na takim właśnie poczuciu winy kościelnym. Plus jeszcze oczywiście brudna jest nasza seksualność. I to już nie musi być nawet powiązane z Kościołem, ale to jest często w dzieciństwie, kiedy nasi rodzice zawstydzali nas za naszą seksualność albo za nasze potrzeby fizjologiczne. Kiedy właśnie dziecko było na etapie nocnikowania i ośmieszało się dziecko, że na przykład zrobiło kupę w majtki, albo no właśnie, że się pobrudziło, albo że śmierdzi i z takim obrzydzeniem. I to jest właśnie ta strefa, która bardzo często jest powiązana z upokorzeniem, plus strefa jedzenia też jest związana z upokorzeniem. Więc później, jak mamy taki nawet niezlokalizowany wstyd, to właśnie on może być związany z naszymi takimi potrzebami fizjologicznymi. Jak się tak wejdziemy głębiej. Już nie wspomnę o różnego rodzaju przekroczeniach seksualnych, czyli molestowaniu seksualnym. No to tamto już jest ogromny wstyd, ponieważ Ofiara bierze wstyd i poczucie winy kata na siebie, czyli bierze odpowiedzialność za to, co się stało, na siebie. I tam jest ogromny wstyd, a jeszcze dodatkowo wiadomo, kiedy ktoś molestuje dziecko, no to mówi, że nie można nikomu powiedzieć, że trzeba trzymać to w tajemnicy. Więc to dodatkowo powoduje takie właśnie wewnętrzne, ja bym to określiła, zapadanie, czyli bycie w tej tajemnicy, w tym właśnie poczuciu wstydu, że coś się dzieje złego, ale ja nie mogę tego powiedzieć, nie mogę tego wyrazić. I tutaj ofiary właśnie molestowania, czy właśnie, że tak powiem, ofiary takiego upokarzania, jeśli chodzi o potrzeby fizjologiczne, no to bardzo często mają stłumioną złość, bo wstyd bardzo skutecznie tłumi naszą złość. Czyli to jest właśnie takie aż fizyczne zapadanie się w sobie, chęć ukrycia się, chęć schowania się. Jeżeli na przykład rodzice zawstydzali nas za to, że nie wiem, że byliśmy pulchnym dzieckiem, albo że coś było właśnie z naszym ciałem nie tak, bo to też dotyczy mocno ciała, że byłaś za chuda, że byłaś za gruba, że coś tam, odstające uszy i tak dalej. I to też jest związane z wstydem, czyli takie wyśmiewanie, ośmieszanie. I jeżeli rodzice właśnie albo inni, na przykład w szkole, nas w ten sposób zawstydzali, jeśli chodzi o części naszego ciała, no to wiadomo, że później w dorosłym życiu cały czas to będzie się przewijać w naszej podświadomości i my będziemy chcieli wewnętrznie się schować. To jest taki ruch do wewnątrz. Jeżeli ja byłam za gruba, no to teraz będę, raczej określana jako za gruba, no to ja teraz będę zakładała takie ubrania, żeby to schować, żeby to ukryć, żeby się nie pokazać, tak? I tak samo jeśli chodzi o inne części ciała. Jeżeli byliśmy właśnie zawstydzani za jakąś określoną część ciała, to my będziemy chcieli ją schować, dopóki gdzieś tam w sobie tego nie przepracujemy. I teraz jak wygląda właśnie przepracowanie wstydu? Ja tutaj, wiadomo, jako terapeuta wewnętrznego dziecka popracowałabym tą metodą, czyli z naszym wewnętrznym, zranionym, zawstydzonym dzieckiem. Potrzebujemy dotrzeć do naszej złości, bo ta złość jest bardzo prawdopodobnie bardzo mocno stłumiona. Właśnie ten ruch do wewnątrz, a złość jest ruchem na zewnątrz.
I kiedy my chcemy właśnie wyjść do zmiany w życiu, do spełnienia marzeń, do relacji, no to musimy wyjść na zewnątrz. Czyli musimy zrobić ten ruch do przodu, tak? I czasem potrzebujemy przebić się właśnie przez tą skorupę złości i ta złość nam pomoże stamtąd wyjść. Czyli potrzebujemy się zazłościć na naszych sprawców, w cudzysłowie oczywiście, tak? Czyli tych, którzy nas zawstydzali, którzy nas upokarzali, którzy uważali, że jesteśmy obrzydliwi albo że coś w nas jest obrzydliwe, tak? My, dorośli, potrzebujemy stanąć w obronie tego wewnętrznego dziecka i powiedzieć stop, ja tak nie chcę, ja nie zgadzam się na to. I spojrzeć na to dziecko z zupełnie innej perspektywy. I tutaj, w tym punkcie, kiedy uda nam się dojść do tej złości i możemy sobie zrobić na przykład taką właśnie wizualizację, na moim kanale znajdziecie medytację, jeśli chodzi o złość, czyli chyba Uwolnij swoją złość, tak się nazywa. Więc możecie sobie z tym popracować jak najbardziej. Jeżeli dojdziemy sobie do tego momentu złości, to możemy powiedzieć w wizualizacji, w medytacji czy w jakimś ćwiczeniu wszystko, co wtedy nie mogliśmy wypowiedzieć, tak? Czyli właśnie to, co przed chwilą powiedziałam. Jeżeli rodzic mówił, ale ty jesteś brzydka, ale ty jesteś głupia i wstydź się tego właśnie, kim jesteś, że w ogóle przyniosłaś nam hańbę. Nie wiem, czy ktoś tak mówił do was, ale <laughs> mogło to tak wyglądać, albo mogło to być między słowami, tak? To nasze wewnętrzne dziecko wcale nie chciało się schować w sobie. Nasze wewnętrzne dziecko chciało powiedzieć stop. Ja tak nie chcę. Stop, przestań. Ranisz mnie, krzywdzisz mnie, upokarzasz mnie, nie szanujesz mnie. Oczywiście dziecko nie umiałoby użyć takich słów, jednak chodzi mi o sens, tak? Czyli potrzebujemy wypowiedzieć to, co nie było nam dane wypowiedzieć wtedy, kiedy byliśmy zawstydzani i teraz nosimy w sobie tak zwany toksyczny wstyd, czyli wstyd, który nas zatruwa od środka, połączony z poczuciem winy. Niech się odegra to, co wtedy nie było możliwe, bo się baliśmy bardzo często rodziców, więc nie mogliśmy tego powiedzieć. I kiedy już się to odegra, to wchodzimy sobie w taki moment bezsilności, że ja nie mogłam nic wtedy zrobić, żebyś ty przestała, żebyś ty przestał, żebyś tego nie mówiła, żebyś mi tego nie pokazywała, żebyś się ze mnie nie śmiała, żebyś się ze mnie nie śmiał. Ja nic nie mogłam wtedy zrobić. Mogłam to tylko znieść.
Czyli wchodzimy w taki moment poddania się. Poddania się po to, żeby przyjąć tą sytuację i to doświadczenie takie, jakie było. I pożegnać się z tym, że to da się odwrócić, że to mogło się nigdy nie wydarzyć, czyli z takim żalem, pożegnać się właśnie z tym żalem i pożegnać się z tym, że rodzic kiedyś przestanie nam to robić, bo bardzo prawdopodobnie, jeśli wasi rodzice żyją i kiedyś was upokarzali, to bardzo prawdopodobne, że upokarzają was do tego momentu. A jeżeli nie żyją, to upokarzają was ludzie, którzy wam odgrywają tych rodziców. Więc pożegnanie się z tym, że rodzic przestanie to robić i że w końcu uzna mnie jako wartościowego człowieka, z którym wszystko jest w porządku, bo wstyd równa się coś jest ze mną nie tak. Więc my potrzebujemy się z tym pożegnać właśnie z takiej bezsilności, że naprawdę jako dzieci nie mogliśmy nic wtedy zrobić. I tutaj wchodzi też w to cała przemoc fizyczna, która też jest upokorzeniem, zwłaszcza lanie na gołą pupę, i która też jest właśnie jakby, jak to powiedzieć, powodem do wstydu dla naszego wewnętrznego dziecka, tak? I prawdopodobnie jeszcze z mową milczenia, bo nie mogliśmy mówić, że tata albo mama nas biją. Więc tutaj tego wstydu może być dość dużo. I jak my wejdziemy sobie w tą bezsilność i w to poddanie, to wtedy przejmujemy nasze wewnętrzne dziecko i mówimy do niego: dla mnie jesteś wartościowy. Ja ciebie już nie zawstydzę. Ja ciebie nie upokorzę. Ja będę przy tobie. Dla mnie wszystko jest z tobą w porządku. I wtedy dopiero możemy się właśnie zaopiekować tym wewnętrznym dzieckiem i stworzyć sobie coś nowego, jakieś nowe doświadczenia. I w tym punkcie zapraszam Was serdecznie na mój nowy kurs Dobry początek z samym sobą. Zaczynamy już w poniedziałek. Będziemy sobie rozpracowywać ten wstyd, żeby nas już nie blokował przed zmianą. Ponieważ ja uważam, że wszystko z nami w porządku. A te emocje wstydu, poczucia winy, lęku to tylko takie nakładki, które można delikatnie i powoli ściągnąć i zobaczyć, co jest pod spodem. A pod spodem na pewno jest coś pięknego.
I chciałabym Wam pomóc do tego dotrzeć. Wszelkie szczegóły kursu w opisie filmu. Ściskam Was mocno i życzę dużo, dużo uwolnienia i zmiany na lepsze.